O przyjdź, o przyjdź, Emanuelu, z niewoli wyrwij Izraela. Za grzech wygnanie cierpi lud. Jednorodzony Syn.
Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli tam też faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc Pańska, tak że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa? Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: Co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Otóż żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Na początek wyjaśnienie, brat Tomasz jeszcze tu wróci na tę mszę, ale na razie wyjechał do Krakowa na rekolekcję.
Kiedy patrzymy na dzieła sztuki wczesnochrześcijańskiej, te absolutnie najwcześniejsze, wtedy kiedy zaczęła ona powstawać, już pod koniec II wieku dopiero, wtedy jednym z wiodących tematów właśnie w katakumbach jest obraz taki bardzo uproszczony człowieka, który niesie swoje łóżko. Człowiek z łóżkiem. To jest obraz tego, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Zresztą u wszystkich synoptyków słyszymy o tym wydarzeniu. Sparaliżowany, który już teraz może chodzić i niesie swoje łóżko, czyli tak naprawdę niesie swoją rzeczywistość. Ostatnie dni, poprzedni tydzień Adwentu, a także poprzedni tydzień jeszcze poprzedzający Adwent, to były takie dni, kiedy słuchaliśmy słowa, które trochę mówiło o czasach ostatecznych, eschatologii, o zmaganiu, ale także przede wszystkim było słowem, które nas miało umiejscowić, postawić w swojej rzeczywistości, po to, żebyśmy mogli dobrze usłyszeć to słowo, które dzisiaj jest, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy trochę jak ten człowiek sparaliżowany. Tam dosłownie jest takie słowo rozłożony, podzielony, który nie jest w stanie się ruszać, sam nie jest w stanie nic zrobić. Bo dzisiaj zaczynamy już od niedzieli słyszeć takie pełne nadziei słowo o tym, że Pan Bóg przychodzi. Wczoraj to piękny tekst z Księgi Barucha, w którym w pierwszym czytaniu Pan Bóg mówił: ja chcę pokazać światu piękno mojej oblubienicy. Tymczasem patrzymy, bo oblubienicą Chrystusa jest Izrael, a potem Kościół. Patrzymy na to, co się dzieje, patrzymy na kryzys w Kościele, patrzymy na zgorszenia w Kościele. Wielu ludzi mówi, że jest to najgorsza rzecz, jaka jest w historii, a Pan Bóg mówi: ja widzę piękno Kościoła, ja chcę pokazać swoją oblubienicę, pochwalić się swoją oblubienicą. Dzisiaj to słowo, od którego się zaczynało z Księgi Izajasza, jest też tym słowem pełnym nadziei, które mówi o tych ogrodach, które będą tam, gdzie była wcześniej spieczona ziemia, gdzie była pustynia. Jak Pan Bóg się zatroszczy, żeby odmienić, na nowo dać życie.
Słowo, które wnosi mnóstwo nadziei, mnóstwo nadziei. Żeby usłyszeć tą nadzieję, to trzeba najpierw poznać siebie, zobaczyć się, że nie jest z nami tak dobrze, jakbyśmy chcieli. I wreszcie to słowo dzisiaj, które tak bardzo ładnie koresponduje z postacią, którą dzisiaj wspominamy. Często mówimy, pytamy swoje dzieci, był u ciebie Mikołaj, a byłeś grzeczny albo byłaś grzeczna? Dlatego tak pytamy, dlatego się pytamy przy okazji Mikołaja o to, czy dzieci były grzeczne, bo zupełnie nie znamy historii tego świętego. Zupełnie nie znamy. Zwykle się już kierujemy tym, czym się kieruje świat, który stawia tego świętego, kiedy mówi o Mikołaju, mówi o jakimś przerośniętym skrzacie czy krasnoludku ubranym w czerwone ubranko z białymi dodatkami, który gdzieś tam z reniferami wędruje i rozdaje prezenty grzecznym dzieciom. Tymczasem biskup Myrny z IV wieku, który mieszkał na terenie dzisiejszej Turcji, no nie mógł jeździć saniami z reniferami, bo tam śnieg pada rzadko. Mało tego, jeżeli dzisiaj obdarzamy się prezentami na wspomnienie tego świętego, to nie dlatego, że ktoś był grzeczny, bo biskup to, co się zachowało w historii, w tradycji, co wspomina o biskupie, on jest przedstawiony często z takimi trzema kulami złota. Bo te trzy kule złota on ofiarował trzem dziewczynom, które były prostytutkami. A dlatego były prostytutkami, bo były bardzo ubogie i nie stać było ich na to, żeby mieć posag, żeby móc wyjść za mąż i prowadzić przyzwoite życie. I żeby ratować ich moralność także, potajemnie przekazał im to złoto, żeby miały posag i żeby mogły normalnie funkcjonować. Nie były grzecznymi dziewczynkami. Nie dostały prezentu za to, że były grzeczne, tylko dlatego, że potrzebowały ratunku z zewnątrz. Tak jak ten dzisiaj paralityk. To jest słowo, które zaczęło gorszyć faryzeuszy. To jest pierwszy konflikt z faryzeuszami. Ten sparaliżowany człowiek symbolizuje każdego człowieka, który nie jest w stanie prosić o przebaczenie.
Bo jest sparaliżowany. Potrzebuje, nie jest w stanie nawet wyznać swoich grzechów. Faryzeusze się gorszą i przywołują psalm i inne teksty Starego Testamentu, które mówią, tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Znowu, bo nie bardzo rozumieją, co to znaczy to słowo. Dobrze to widać w tym momencie, kiedy Pan Jezus po raz pierwszy przychodzi do wieczernika po zmartwychwstaniu i mówi uczniom: przyjmijcie Ducha Świętego, komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a komu zatrzymacie, są im zatrzymane. Nie chodzi tutaj tylko o to, że ustanawia sakrament pojednania, bo to też, ale chodzi przede wszystkim o to, że daje Ducha Świętego, który daje człowiekowi nową naturę. Bo słowo ze Starego Testamentu, które mówi, że tylko Bóg może odpuszczać grzechy, mówi o naszej naturze. Zranienia, które otrzymujemy, kiedy ktoś nas krzywdzi, są takie, że albo otrzymamy Ducha Świętego i będziemy mogli przebaczać, albo będziemy ciągle nosili w pamięci urazy. Widzimy, jak bardzo trudno jest naprawdę głęboko przebaczyć, zwłaszcza żeby nie pamiętać, żeby nie wypominać przy jakiejś okazji, bo tylko Bóg ma tą możliwość, tylko Bóg ma taką moc. Tymczasem faryzeusze rozumieją to tylko w sensie takim jurydycznym, prawnym. Tylko Bóg może przebaczać grzechy. Tu się okazuje, że żeby uratować tego człowieka, którego grzechy, to jest symbolicznie pokazane, grzechy spowodowały, że nie jest w stanie się ruszyć, że trzeba go nosić, że oni przychodzą, zdejmują, tam dosłownie jest napisane keramikon, zdejmują ceramikę, te dachówki z dachu, czyli coś takiego, co jak słyszymy znowu w innych miejscach, że serce człowieka jest jak kamień, jak taka ceramika, które trzeba, żeby dotrzeć do niego, trzeba go skruszyć. I potrzebni do tego byli ci czterej mężczyźni, którzy wchodzą na ten dach, żeby dojść do Jezusa, żeby zanieść tego człowieka, żeby Jezus mógł mu odpuścić grzechy. Bo to było najważniejsze, odpuścić grzechy, chociaż on sam nawet nie mógł się przyznać do tego. To jest słowo, które też daje nam dużą nadzieję, zwłaszcza tym, którzy się martwią o swoich bliskich, którzy się pogubili zupełnie na świecie.
I wiemy, że nie przyjdą do spowiedzi, nie przyjdą do kościoła, bo zupełnie się im poprzewracało w głowach. Ale to słowo mówi, ale jest oblubienica, ta właśnie oblubienica, którą Chrystus chce pokazać, Bóg chce pokazać światu, która może nosić grzechy, przynosić grzechy świata do Jezusa, żeby On je przebaczał. Że jesteśmy w stanie my przynosić naszych bliskich i prosić Jezusa, przebacz im, daj im życie, uzdrów ich. Jezus rzeczywiście to robi. Odpuszczają ci się twoje grzechy. Wstań, weź swoje łoże i chodź. Pierwszy Kościół miał świadomość, jak to jest ważne, dlatego, jak powiedziałem, w tych katakumbach umieszczał ten obraz, który pokazywał podniesionego człowieka, dlatego, że znalazła się wspólnota, znalazł się Kościół, który nosił grzesznika i przynosił go do Jezusa. Amen.
Rozraduj się, rozraduj się, bo przyjdzie Twój Emanuel.